Leszek Weres, czyli polski astrolog, socjolog, pisarz, wykładowca, z wykształcenia prawnik, współtwórca współczesnej polskiej astrologii. Wieloletni lider studenckiego ruchu na rzecz ONZ, członek władz Polskiego Towarzystwa Przyjaciół ONZ, laureat stypendium Fulbrighta. Studiował na prestiżowych uniwersytetach Harvardzie i Stanfordzie. Uzyskał doktorat z teorii konfliktu i matematycznej teorii gier. Zna kilkadziesiąt krajów, podróżnik, instruktor harcerski, filatelista, chórzysta, karateka i naturysta. Jest autorem książek Mandala Życia, Homo Zodiacus, Nieznany świat astrologii oraz Nieznany świat astrologii kosmobiologii, które przeszły do kanonu polskiej literatury astrologicznej. No i co my tu widzimy w tym horoskopie? Krótki przegląd. Atma Karaka, czyli król horoskopu, księżyc w pierwszym domu i Swakszetra, tak? W pierwszym domu Swakszetra, czyli we własnym znaku, wspiera sławę, wspiera empatię. Jeśli mamy władcę pierwszego w pierwszym domu, to znaczy, że cechy, te głębsze cechy ze znaku raka będą dostępne dla właściciela horoskopu. Natomiast te główne cechy raka to jest to zwykle osoba wrażliwa, też nastawiona na pewną karierę, na status społeczny, często z inklinacjami duchowymi. I oczywiście mocna karma rodzinna, to tak przy okazji. Władca tej nakszatry księżycowej to Merkury. Ta nakszatra ukazuje to, co utrzymuje nas w tym świecie, co jest naszą karmą, tak? I ten Merkury tu jest bardzo mocny. <clears throat> A w dziesiątym domu on się dobrze czuje, dodatkowo jest w Aruda Lagnie, czyli tak jakby był w ascendencie, ponieważ Aruda Lagna ukazuje nasz wizerunek w tym świecie i jest praktycznie równie istotnym miejscem w horoskopie jak ascendent. Więc Merkury w Aruda Lagnie w pierwszym domu to jest tak jakby miał Digbala. No to jest w dziesiątym domu jednocześnie, więc status społeczny, kariera. Merkury ukazuje oczywiście inteligencję, wiedzę, zdobywanie wiedzy, przekazywanie. Mars w dziewiątym ukazuje transformację, trudności, walkę w obszarach religijności, duchowości. Tak? Tutaj będą pewne trudności. Mocny dyspozytor domu szóstego i dziewiątego zapowiada szczęście w pokonywaniu przeszkód. Również i to się będzie odnosić do podróży zagranicznych, bo mówimy tutaj o domu dziewiątym i ogólnie obszarów duchowych, dom dziewiąty, duchowość.